Chcesz wiedzieć, jak szybko znaleźć perspektywistyczne spółki na giełdzie, które nie są pułapkami? Dzisiaj pokażę Wam potężne narzędzie, które mi w tym zawsze pomaga. W tym materiale zobaczycie, gdzie znaleźć i jak krok po kroku skonfigurować skaner spółek. Zdradzę Wam też moje 5 kluczowych wskaźników, których używam, by znaleźć firmy, które dynamicznie rosną, ale jednocześnie nie zbankrutują i potencjalnie dadzą mi dużo zarobić. To będzie poradnik dla każdego, więc siadajcie wygodnie i zaczynamy. Ale zanim, to bardzo ważna informacja, skaner, który dzisiaj omówimy, ma mnóstwo możliwości, jest dostępny w serwisie MyFund, ale czego nie wspomina większość twórców, jest on dostępny od pakietu Expert, czyli od tego najwyższego. No dobra wiadomość jest taka, że rejestrując się z linku w opisie otrzymujecie właśnie pakiet Expert na 30 dni za darmo, więc możecie od razu testować skaner i już teraz wyszukać sobie kilka świetnych spółek na przyszłość. No jak Wam się spodoba, to możecie zostać na dłużej, bo MyFund oferuje mnóstwo innych funkcji, jak chociażby dokładne śledzenie portfela, a jak skończy się Wam ten ekspert, no to na następny zakupiony abonament dostaniecie 20% zniżki dzięki właśnie linku z opisu. Myślę, że naprawdę fajnie. Uważam też, że bardzo szybko Wam się to zwróci, no bo można wyciągnąć mnóstwo wniosków ze swoich inwestycji, robić to lepiej dzięki tej aplikacji. Skoro już wiecie i zarejestrowaliście się z linku w opisie, no to macie pakiet ekspert. Nie przedłużam i pokażę Wam, jak to wszystko prosto skonfigurować. Na samym początku wystarczy, że wybierzecie z lewego paska opcji narzędzia, no ona Wam się rozwinie w dół i z dostępnych opcji wybieracie oczywiście skaner spółek. Teraz jesteśmy już w odpowiednim miejscu, a do konfiguracji pokażę Wam ogromne ułatwienie, które ostatnio odkryłem i serio zaoszczędza mnóstwo czasu. W tym miejscu nic nie klikacie, tylko u góry przechodzicie do opcji ulubione wskaźniki. No i zdradzę Wam, że to serio wszystko ułatwi, bo znalezienie odpowiednich wskaźników w samym kreatorze, który później zobaczycie, no jest po prostu bardzo trudne i to jest taki mały trik ode mnie. No i teraz najlepsza zabawa, no wybieramy wskaźniki, które są dla nas najbardziej interesujące. Co bardzo ważne, jak najedziecie na któryś z tych znaków zapytania przy wskaźniku, to pojawi Wam się szczegółowy opis danego wskaźnika. No trzeba to wiedzieć, bo dużo to ułatwia i łatwiej jest to wszystko zrozumieć. Od siebie mogę polecić, żeby nie przesadzić z liczbą wskaźników. No chodzi o to, żeby wyeliminować słabe spółki, ale żeby nie zamaskować też tych ogromnym potencjałem. Sugeruję od 3 do 7 wskaźników, które w naszej opinii są najistotniejsze. Myślę, że tak będzie najlepiej. Na potrzeby odcinka odznaczyłem sobie też wszystkie, które miałem wybrane i zaczynamy od początku. Interesuje mnie przede wszystkim dynamika przychodów rok do roku. Później Wam też wytłumaczę, dlaczego akurat te, ale to za chwilę. Następnym bardzo istotnym wskaźnikiem, który jest dla mnie ważny, to jest marża zysku operacyjnego. Jak klikniecie Ctrl F, to możecie od razu sobie tutaj wpisać, żeby Wam to wyszukało. Oczywiście go też zaznaczam, a następnie interesuje mnie jeszcze z tej listy ROE, czyli Return on Equity. I na sam koniec dwa istotne wskaźniki, które w zasadzie zawierają w sobie dużo informacji i będzie to chociażby wskaźnik Piotrowskiego, który sobie tutaj wyszukamy, I też go zaznaczam, a także wskaźnik Altmana. Tak jak wspomniałem, później wyjaśnię Wam, dlaczego właśnie takie wybory zostały przeze mnie dokonane. Jeżeli mamy już wybrane wszystkie wskaźniki, no to możemy przejść do najważniejszego i najciekawszego. Wy oczywiście w tym czasie możecie zatrzymać sobie ten film i spokojnie dostosować je według własnych preferencji lub po prostu spróbować mojego ustawienia, no bo wiadomo, tutaj raczej każdy będzie miał inne zdanie i inne rzeczy będą dla niego istotne. Ale jak już wszystko zrobiliśmy, to po prostu przechodzimy na górę i klikamy z powrotem skaner spółek. No a teraz czas już to wszystko uporządkować. Jeżeli już wybraliście dane wskaźniki, no to na samym początku u góry wybieramy sobie jakikolwiek portfel, niech to będzie na przykład Warren Buffett 2. Nie ma to żadnego znaczenia, po prostu żeby te filtry wam się tutaj wrzuciły. No i zaczynamy krok po kroku wszystko ustawiać. Pierwsza rzecz, czyli to, jakie rynki nas interesują. Mamy do wyboru akcje z New Connect i akcje z GPW. No mnie akurat te mniejsze spółki nie interesują. Chciałbym, żeby zostało tutaj tylko GPW, więc po prostu zaznaczam tutaj w ten sposób. Wszystkie sektory i wszystkie indeksy, a także każdy akcjonariusz. Tutaj nic nie zmieniam, no bo nie chcę, żeby coś mi zniknęło. No i teraz tak, zobaczycie wręcz, jak bardzo ułatwi nam wybranie tych wskaźników wcześniej, ale zanim to po prostu usuńmy sobie każdy z tych wskaźników, który jest tutaj dostępny, no i dodajmy swój pierwszy. Jak widzicie, mamy tutaj aż kilka pól do wyboru, no ale zaraz wszystko wam wytłumaczę na przykładach. Więc tak, na początku będzie to dynamika przychodów, no i właśnie tutaj wszystko się dzieje, no bo macie te wskaźniki ulubione na samej górze. Gdybyście mieli je szukać w ten sposób, takie malusieńkie, niewidoczne, to naprawdę byłoby ciężko się zdecydować i wybrać coś sensownego. No i oprócz tego nie macie tutaj w ogóle możliwości podglądu, co ten wskaźnik w zasadzie oznacza i tak dalej, więc no jest to ogromne ułatwienie, no ale dobra. Jak już wiecie, że to naprawdę pomogło, to zaznaczamy swój pierwszy wskaźnik. No i ja na sam start mówię wam, jak to wygląda. Pierwsza rzecz to jest warunek, czyli czy ten wskaźnik ma być większy, mniejszy od danej liczby, jak to ma wyglądać. W tym wypadku łatwiej będzie zacząć od wartości. Mnie interesuje akurat 10% ze względu na to, że chciałbym, żeby te przychody po prostu rosły na dynamicznym poziomie. W związku z tym zaznaczam też, żeby był ten wskaźnik większy lub równy tych 10%. Przychody są dla mnie bardzo istotne, no i ogólnie w fundamentach spółek no raczej powinniśmy się kierować tym, czy rosną przychody. Zaznaczam też wysoką wagę, niech to będzie 3 w porównaniu do innych wskaźników, które zaraz zobaczycie. No i co istotne, żeby to też zrozumieć, okres, czyli przez jaki czas mają być spełniane te warunki. W tym wypadku dajmy sobie ostatnie 2 lata, żeby po prostu te przychody rok do roku były o te 10% lub więcej wyższe. No i teraz pozostaje nam zrobić dokładnie to samo z każdym innym wskaźnikiem. Ja już wam tego nie będę pokazywał, bo działa to na dokładnie tej samej zasadzie, dlatego zaraz po prostu zobaczycie, jak ustawiłem resztę. Wy natomiast spokojnie sobie zatrzymajcie film i ustawcie to według własnych preferencji.
Żebyście mieli już to wszystko dobrze dostosowane. No ja już mam to wszystko gotowe, każdy z tych wskaźników sobie przygotowałem i dostosowałem do niego parametry tak, jak mnie interesują. No i jedyne, co nam pozostaje po tym wszystkim już zrobić, żeby nasza praca nie poszła na marne, to po prostu nacisnąć zapisz kryteria, no i nazwać swój skaner w wybrany przez siebie sposób, na przykład będę pomysłowy, niech to będzie skaner. Opis jest tu nieistotny, po prostu go usuwam i klikam zapisz. Zaraz sprawdzę, czy skaner wyszukał w ogóle jakąkolwiek spółkę, którą posiadam w portfelu, ale zanim to szybko wyjaśnię po prostu, co dany wskaźnik oznacza i dlaczego właśnie taki wybrałem. No dynamiki przychodów rok do roku chyba przedstawiać nie muszę, to myślę jest taki król strategii, dlatego ma tutaj też największą wagę. Po prostu mierzy to, o ile procent wzrosły przychody firmy rok do roku i to w zasadzie tyle trzeba wiedzieć. Kolejna sprawa to marża zysku operacyjnego. No marża sprawdza, czy firma nie traci głowy podczas szybkiego wzrostu. Mówi nam chociażby, jaki procent z każdego przychodu zostaje, kiedy odejmiemy koszty bieżące, czyli na przykład pensje, prąd, czy tam dajmy na to surowce. Czy po prostu model biznesowy jest efektywny, nawet jeśli firma ma minimalny zysk, no bo na przykład dużo inwestuje i tak dalej, no to musi utrzymać jakąś marżę operacyjną, dlatego ja tutaj wybrałem minimum 1%. Kolejna sprawa to ROE, no i ten wskaźnik sprawdza, czy zarząd umie pomnażać nasz kapitał tak naprawdę, ten co my inwestorzy dajemy. Mierzy, ile zysku netto generuje firma z każdej złotówki włożonej przez nas, no i jeśli ROE jest wysokie, no u mnie to będzie minimum 5%, to znaczy, że zarząd jest dobry w pomnażaniu majątku i tyle. No i dwa ważne wskaźniki, czyli Piotrowskiego, który sprawdza taką ogólną jakość, trochę taki szkolny test jakości właśnie. Ocena od 0 do 9, która bada 9 różnych aspektów firmy, między innymi zyskowność, zadłużenie czy płynność w ciągu ostatniego roku. No i szukamy tutaj spółek, które mają po prostu wynik 3 lub więcej, bo to zapewnia, że są to rosnące firmy i są też zdrowe finansowo. Oczywiście im ten wskaźnik wyższy, tym lepiej. No i ostatni to wskaźnik Altmana. No jest to taki system sprawdzenia już wcześniej, czy firma przypadkiem nie jest zagrożona bankructwem, więc wyklucza on firmy upadające. Ustawienie go na 1,81 będzie oznaczać, że spółka wychodzi ze strefy bezpośredniego zagrożenia. No i jest to taki twardy filtr, myślę, który uchroni nas przed spółkami, które mają na przykład 90% długu i już ledwo zipią. Więc mój skaner jest zdecydowanie nastawiony na firmy, które mają rosnąć jak lokomotywa, no ale mają też jakikolwiek hamulec, no i gdzieś tam zabezpieczenie i potencjalnie dużą efektywność. No więc sprawdźmy już w takim razie, co tutaj nam ten skaner pokazał. Żeby to zrobić, wystarczy z naszej listy filtrów wybrać nasz skaner, no i nacisnąć wybierz. Wtedy te parametry nam się tutaj czytają.
A następnie, jak już to się stanie, klikamy po prostu zastosuj i wszystkie spółki będą już na naszej liście, poukładane oczywiście od najlepszej do teoretycznie najgorszej. Zaraz pokażę Wam, co ten skaner tutaj wyszukał, a przed tym, jeżeli już pomogłem Wam w konfiguracji własnego skanera, to zachęcam do wsparcia mojego kanału. Przypomniało mi się, że mam taką możliwość jak wspieranie kanału za pomocą YouTube'a, która daje Wam chociażby różne benefity, więc sprawdźcie sobie, link będzie w opisie, jest to naprawdę fajna sprawa i będę za to bardzo wdzięczny. No ale dobra, co najciekawsze, na mojej liście aktualnej znalazł się przede wszystkim Shoper, czyli spółka ze składu Cyberfolks, no aż na drugim miejscu w zasadzie. Mamy też Quercus, który też kiedyś inwestowałem trochę bardziej akurat spekulacyjnie. Pojawił się też Synectic, do którego do mojego dużego portfela dopłacam coraz większe kwoty, ponieważ uważam, że spółka z robotami Da Vinci ma coraz większe przewagi na rynku i naprawdę dobrze prosperuje, szczególnie wsparta z środkami z KPO. Mamy też Vercom, czyli też spółkę od Cyberfolks, co śmieszne. Digital Network to kolejna spółka, którą obecnie posiadam w portfelu. Zajmuje się cyfrową reklamą zewnętrzną, więc takie różne fajne reklamy na zewnątrz, które widzicie na ekranach, to właśnie od nich. Jest też Rainbow Tours, co ciekawe, które również posiadam w portfelu. Jak zejdziemy niżej, mamy też Cyberfolks, czyli spółkę matkę tych poprzednich, o których mówiłem. No i kilka spółek, jak tutaj niżej, czyli na przykład XTB i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, no w zasadzie połowa spółek, które posiadam w portfelu, tutaj się wyświetliła. No i tak, bo ja realnie po prostu z tego skanera korzystałem i dalej to robię. Co miesiąc po prostu sprawdzam, czy jakaś nowa firma mi tutaj ciekawa nie wpada. Ja działam na prostej zasadzie i to naprawdę się sprawdza, czyli po prostu jak w nowym miesiącu pojawi się jakaś nowa spółka, to ją weryfikuję, no i czytam, czym się zajmuje, czy w ogóle interesuje mnie taki biznes i czy pasuje ona do mojego portfela, czy może jednak nie, bo na przykład posiadam coś bardzo podobnego. To jest naprawdę fajna zasada i pozwala mi te inwestycje kontrolować i uporządkować, no ale przede wszystkim znaleźć te spółki, które do tego portfela chciałbym wrzucać. Jeszcze jedną fajną opcją, o której warto wspomnieć, jest chociażby możliwość sortowania po prostu tych spółek pod względem danego wskaźnika. Na przykład jeżeli chcecie akurat zobaczyć, która firma ma najlepsze przychody, to możecie sobie właśnie zaznaczyć, żeby tak się stało. No i oczywiście z każdym wskaźnikiem dokładnie to samo możecie zrobić i naprawdę jest to fajna opcja. Myślę, że ten skaner to naprawdę świetne narzędzie. No jak wspomniałem, ja regularnie z niego korzystam i po prostu przeprowadzam analizę spółki, która aktualnie mnie może zainteresowała. Jak mam być szczery, to uważam, że jest to przepis na mój sukces w inwestowaniu i na razie się to sprawdza, no bo stopa zwrotu w portfelu po prostu pobija indeksy. Natomiast co mogę więcej powiedzieć? Ja mam nadzieję, że rozjaśniłem wam, jak do tego podejść. Pamiętajcie, że w opisie czeka link na 30 dni darmowego konta Ekspert, więc spokojnie możecie to przetestować. No myślę, że już nic tu po mnie. Za włożoną pracę będzie mi bardzo miło jeszcze, jak zostawisz like i komentarz, gdzie czekam na wasze pytania, no bo na pewno się jakieś pojawią i z chęcią ze wszystkim wam pomogę. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, no i do zobaczenia w następnym filmie.